I niewiarygodnie absurdalnym.
Pages expire at an ending that is flat and inane beyond belief.
Steady.
Uspokój się, Dermot.
What is one who reads quickly, arrogantly, never wisely?
Recenzent tylko szybko czyta. Zawsze wie najlepiej, ale nigdy nie powie nic mądrego. Jebać go. Dermot.
Ladies and gentlemen, we have an additional award tonight for
Panie i panowie, została dziś jeszcze jedna nagroda, ciotuchny książkowe.
an award for most eminent critic, Mister Big
Dla najznamienitszego krytyka. Pana... O, przepraszam. Sir Felixa Fincha, kawalera Orderu Imperium.
Felix Finch. Oh,
And what
Ciekawe.
A cóż to za nagroda?
prize be, I wonder?
Nie wiem, co będzie.
Nieprzemielony egzemplarz wryja?
Signed copy of an unpulped knuckle sandwich.
Już ich niewiele zostało.
Can't be many of those left. Well, just what that lead pencil you call an imagination have in mind?
Co też ten stępiały ołówek, który pan nazywa wyobraźnią, wyskrobie na zakończenie tej sceny? Spodoba ci się.
O kur... O, ja tego filmu nie pamiętam, tak... Żeby to wiedzieć.
Oto finał blady i niewiarygodnie absurdalny.
O...
My thought?
No.
Co wtedy czułem?
If I'm honest,
Film
Oczywiste
I had the obvious
potrafi mnie zaskoczyć.
emocje, szok i przerażenie pojawiły się i uleciały jak Finch.
shock and horror all had here and gone.
Tequilę. Podwójną.
While deep down I experienced a nascent sense of a silver lining to this most tragic turn.
Ale w głębi duszy, w tym tragicznym zajściu dostrzegłem światełko nadziei.
Overnight, Dermot Dusty Hoggins became a cult hero to the common man.
Z dnia na dzień Dermot Hoggins stał się bohaterem dla zwykłych ludzi. W niecałe dwa miesiące w ryja sprzedało się w dziewięćdziesięciu tysiącach egzemplarzy.
Knuckle Sandwich shifted ninety thousand copies in less than two months. I was, for the briefest of moments, Cinderella, and all memory of past misfortunes receded in the rearview mirror of my dream come true.
Na mgnienie oka stałem się kopciuszkiem i wszelkie wspomnienia złej passy zniknęły w lusterku wstecznym ziszczającego się marzenia. Co jest? Timothy